Ja teraz chciałam przejść na przykład do takiego nierzetelnego dziennikarstwa, ponieważ Ty w jednym z wywiadów powiedziałaś, że no, niektóre rzeczy tak naprawdę powinny być zakazane, niektóre przekazywane informacje, które są niesprawdzone i nieprawdziwe, i że tacy dziennikarze powinni mieć w ogóle już zakaz wykonywania swojego zawodu. Więc chciałam się na przykład zapytać, jak oceniasz teraz drogę zawodową pani Danuty Holeckiej?
Nie wiem, zupełnie mnie to nie interesuje. Znaczy, i, interesowało mnie e, wtedy, kiedy e, ta osoba e, tworzyła program bardzo szkodliwy społecznie, e, który jest opłacany przecież z naszych wspólnych pieniędzy.
Hmm.
Natomiast to, co robi w tej chwili, <laughs> zupełnie mnie nie, naprawdę nie, nie, nie obchodzi, nawet nie śledzę, wiem tylko, w jakim miejscu jest, natomiast cała reszta naprawdę nie zaprząta mojej głowy.
Mhm. W tym samym wywiadzie wspomniałaś też, że chciałabyś, aby telewizja, programy informacyjne były robione na wzór telewizji B B C, gdzie, no właśnie, między innymi, gdzie politycy są, powiedzmy, decydentami, ale też gdy robią coś niegodziwego, to się o tym mówi.
Między innymi.
Czy myślisz, że właśnie tak teraz kształtuje się ten, telewizja publiczna?
Mam taką nadzieję, że osoby, które odpowiadają za ostateczny kształt mediów publicznych, właśnie to mają na celu, żeby uwolnić się od wpływów politycznych czy też partyjnych, oddać um, telewizję może w ręce bardziej um, osób spoza <laughs> kręgów politycznych, bardziej po prostu spoza kręgów politycznych, nie wiem, organizacji pozarządowych może, albo osób, które naprawdę wiedzą, czym dobrze robione media publiczne powinny być i jaką funkcję pełnią w każdym demokratycznym społeczeństwie.
Mhm.
Wierzę głęboko w to, że tak się, tak się właśnie w tej chwili dzieje, tylko po prostu potrzeba czasu.
A jak oceniasz te zmiany, które właśnie nastąpiły w Pytaniu na śniadanie, czyli to, że tak naprawdę no, wszyscy prowadzący e, ze starej, powiedzmy kolokwialnie, ekipy, no, zostali odsunięci od programu?
Ja myślę, że każdy świadomy odbiorca mediów publicznych doskonale wie, na czym polegają procesy i są pewne zmiany, których po prostu oczekuje. Nie da się wyjąć jakiegoś segmentu z telewizji publicznej i powiedzieć, no to się nie liczy, tak? To jest eksterytorium i to, co się tutaj działo, zupełnie nie rzutowało, czy nie miało nic wspólnego z tego, co zrobiła telewizja publiczna, jeśli chodzi o propagandę i przekazywanie treści, które po prostu bardzo były społecznie szkodliwe. Więc no, no nie da się. Kolejnym argumentem jest też to, że jeżeli chcemy coś zmienić, to chcemy też, żeby do telewizji przychodziły postaci uznane, Ludzie z dorobkiem, ludzie, od których możemy się cały czas uczyć, którzy nas mobilizują, motywują, aspi- znaczy jakoś, no nie wiem, dzięki nim stajemy się również sami lepsi, a ci ludzie przez osiem lat po prostu w telewizji publicznej się nie pojawiali, bo nie chcieli odpowiadać na pytania osób, które mają jakikolwiek związek z tym, co szkodliwego w, w tej telewizji się po prostu stało. I teraz e, ci ludzie przychodzą. E, mamy postaci naprawdę z ogromnym e, dorobkiem, bardzo się cieszymy i każdy, kto pojawia się po ośmiu latach, stara się to zaakcentować. Cieszę się, że mogę tutaj znowu być. Gdyby to była stara ekipa e, kojarząca się z, z tym, co się działo w telewizji publicznej wcześniej, to te osoby by nie chciały odpowiadać na ich pytania, po prostu. A dzisiaj nagle otworzył się tak potężny zasób gości, bo przecież y, wiemy doskonale, że osoby e, świadome, osoby e, wierzące i wiedzące, czym jest demokracja i e, jakie elementy potrafią tę demokrację e, dekonstruować, to właśnie te osoby są po dobrej stronie mocy po prostu.
A czy ty miałaś e, przez te ostatnie parę lat e, takie poczucie, że ty jeszcze powrócisz, że powrócisz właśnie do telewizji polskiej? Chciałaś tego? Myślałaś o tym? Czy to się tak po prostu stało?
Wielu z nas, którzy w związku z dobrą zmianą straciło pracę w telewizji publicznej, oczywiście, że wierzyło, że te media w końcu się kiedyś naprawią, wrócą na te dobre, odpowiednie tory i naprawdę wielu z nas wiedziało, że jeżeli zmieni się sytuacja, czy cała atmosfera polityczna, no to tam wróci.
Mhm.
Ja szczerze mówiąc, to, to, to nie był mój cel. Znaczy nie, nie siedziałam w blokach startowych, ojejku, niech tylko <laughs> PiS przegra, to być może coś tam się zmieni.
Mhm.
No nie. Ja jestem osobą, która się dopasowuje do rzeczywistości, która, jak to mówiła Vivian Green, raczej uczy się tańczyć w deszczu, aniżeli czeka, aż burza przejdzie. I oczywiście, że myślałam, że gdzieś tam z tyłu głowy były takie myśli, a nuż się coś zmieni, może będzie znowu jakieś miejsce, żeby pomóc w, w, no, w tworzeniu tych mediów od nowa, bo to, co się z nimi stało, wymaga ciężkiej, naprawdę katorżniczej pracy, żeby odbudować wizerunek, żeby też um, ludzie, którzy słuchali tylko tego jednego przekazu, nauczyli się, że świat nie jest jednobarwny, tylko jest po prostu bardzo, bardzo kolorowy i że my chcemy po prostu pokazywać różne odcienie tego świata, a nie mydlić ludziom mhm. oczu, że, nie wiem, serwując im przekaz zupełnie jednoznaczny, na dodatek e, skierowany wiadomo w jakim kierunku. E, więc mm, Nie myślę, znaczy nie, przez osiem lat nie żyłam myślą, że tam wrócę. Układałam swoje życie zawodowe w różnych miejscach, które też dawały mi bardzo dużo satysfakcji. Jestem niezwykle szczęśliwa, że mogłam również to doświadczenie przeżyć. Natomiast skorzystałam z tej szansy i cholernie się cieszę.